Oraz, momencik, Paul MacLean oczywiście. Paul MacLean dzisiaj też kojarzony bardziej już jako trener, a tymczasem okazuje się, że on też był bardzo zasłużonym graczem. Jeszcze oczywiście też czasy Winnipeg, nie, niekoniecznie Arizony. Prawoskrzydłowy, bardzo skuteczny. Niewiele sezonów, bo, bo tylko siedem lat spędził w Winnipeg, ale to był punkt na mecz, pięćset osiemnaście oczek w pięciuset dwudziestu siedmiu meczach. Bardzo produktywny napastnik. No, a też umówmy się, że tu nie ma akurat nikogo lepszego do wybrania. No i Doug Smail, o którym powiedziałem jako ostatnim. Taka kariera łączona, ale, ale jedenaście sezonów dla Jets, blisko siedemset spotkań, czterysta punktów. Z braku laku, nie powiem. Niech, nie, niech się Doug Smail nie obrazi, ale, ale tak było.
No tak, tak.
Jakieś zmiany?
Wiesz co, delikatny tylko. Doan, Hawerchuk, tak, Hawerchuk, Steen, Tkachuk, McLean, Smale, dokładnie ten, tę szóstkę też mam. Zamiast Werbaty zaproponowałem Martina Hanzala, chociaż mam świadomość, że, że to jest troszeczkę człowiek traktowany jako, jako jeżdżąca szklanka i, i, i wiele osób miałoby zastrzeżenia, czy, czy w takim, w takim momencie powinniśmy mówić o nim jako ewentualnym kandydacie do znalezienia się w tym gronie, ale ja uważam, że, że może się tutaj znaleźć. Jeżeli chodzi o obronę, Numminen, Carlyle, jak najbardziej w obu przypadkach wyjaśniłeś dokładnie dlaczego.